Dzień dobry, z tej strony Beata Wach z Ogrodowych Skarbów. W dzisiejszym wideo chcę Wam przedstawić kilka bylin, które są ze mną już nawet od ponad 10 lat. Opowiem Wam też o nowościach w moim ogrodzie, dlatego zapraszam Was serdecznie do obejrzenia całego wideo. Odcinek zaczynamy w przepięknym miejscu i nie chodzi tutaj o architekturę, ale chodzi tutaj o nasadzenia. Jest to rabata ognista, nad którą cały czas pracuję, żeby te kolory takiego pomarańczu, czerwieni gdzieś tam się, słuchajcie, przeplatały. Ale dzisiaj chcę Wam opowiedzieć, oczywiście z moim tutaj towarzyszem, krakersikiem, najstarszym moim kociurkiem, ajajaj. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o czosnku główkowatym, który jest tutaj w ilości, ja bym powiedziała, dość dużej. Wprowadziłam go na tą rabatę około 4 lat temu. Pamiętam, kupiłam sobie 100 cebulek i te cebulki trafiły właśnie tutaj na tą rabatę. Dodatkową zaletą, która jest konsekwencją wprowadzenia czosnków główkowatych na rabatę, to mnóstwo zapylaczy. Słuchajcie, tutaj co się dzieje, tych pszczół pracuje bardzo dużo, więc czosnek główkowaty jest rośliną miododajną, która ściąga zapylacze do naszego ogrodu. No i jeżeli lubicie właśnie trzmiele, jakieś różne pszczółki, to taką roślinkę zaproście na rabaty i tutaj Wam gwarantuję, że tych zapylaczy będzie mnóstwo na Waszych rabatach. Czosnek główkowaty w tym momencie wygląda bardzo ładnie, natomiast ta faza początkowa, kiedy jest sam, że tak powiem, szczypiorek, jest dość denerwująca, <laughs> ponieważ tego szczypiorku jest dość dużo i tak jak u mnie na rabacie, ja muszę naprawdę się przyglądać, co tam kwitnie oprócz tych czosnków, które cały czas ten szczypiorek swój od samej wiosny pokazują. Więc jest to taka roślinka, która troszeczkę potrafi nam bałaganu zrobić na rabacie i nie tylko po przekwitnieniu, kiedy na przykład sam się też tutaj wysieje, tylko ta faza samego szczypiorku może być troszeczkę kłopotliwa, ponieważ bardzo zasłania inne byliny, no i nie możemy się nimi cieszyć. Natomiast moment, tak jak mówię, kwitnienia tych czosnków główkowatych jest przepiękny. No i oczywiście w odróżnieniu do tych wszystkich czosnków ozdobnych, ten czosnek kwitnie później i bardzo długo, więc jest to takie, ja bym powiedziała, przedłużenie fioletu na naszej rabacie, bo przeważnie czosnki ozdobne występują właśnie w takich kolorach fioletu. Kolejna roślina to nie będzie bodziszek rozany. Chcę Wam przedstawić przepiękny czyściec gęsto kwiatowy, który także przyciąga zapylacze. I dzisiaj przy czyśćcu zatrzymam się troszeczkę, ponieważ chcę Wam pokazać Trzy czyśćce, które mam w ogrodzie, czyli czyściec gęstokwiatowy, czyściec lekarski i czyściec wełnisty. I po kolei o nim Wam opowiem. Czyściec gęstokwiatowy, tutaj w odmianie Humelo, ma piękny, zwarty pokrój i intensywny kolor takiego fioletu, różu. Te kwiaty przepięknie wyglądają na rabacie, ale bardzo dobrze trzymają się także w wazonach, więc to też jest taka roślinka, którą możemy zaprosić nie tylko na rabaty, ale również do domu w formie bukietu. Humelo dorasta do 50-40 centymetrów i może osiągnąć około 60 centymetrów szerokości. On bardzo ładnie rośnie, bo nie ma żadnych rozłóg, tylko po prostu tworzy się taka dość fajna, zwarta kępa. Ma przepiękne liście. Zobaczcie, one są takie pokarbowane po bokach. No coś widać, że tutaj <laughs> smakowało jakiemuś robaczkowi, ale liście także są właśnie piękne. Zobaczcie, są tutaj trzmiele, więc tak jak mówiłam, zapylacze cieszą się kwiatami czyśćca. W dalszej części rabaty Humelo rośnie oczywiście w towarzystwie jeżówek, <laughs> no bo jakby to mogło być inaczej. Ja jeżówki bardzo lubię. Oczywiście są róże, które no zostały już niestety, ale przycięte, ale zwróćcie uwagę, też jest przetacznik. Tutaj też możecie zobaczyć bardzo dużo zapylaczy. Jeżeli chodzi o mrozoodporność czyśćca, to ja bym powiedziała, że jest dość wysoka. No, literatura mówi o tym, że w częściach Polski, gdzie są bardzo takie mroźne zimy, należy go troszeczkę osłonić. No oczywiście może to być suchymi liśćmi, czy tam korą zasypać go. Ja u siebie nic nie robię, na Lubelszczyźnie on daje radę, więc czyśćca mogę Wam naprawdę polecić. Zobaczcie, nawet te jego liście są piękne. Kwiaty pojawiają się w czerwcu, no i na rabacie są aż do sierpnia, więc jest to roślina, która dość długo na naszych rabatach jest widoczna. Czyściec lekarski Ukie jest odmianą niziutką. Dorasta do 20 cm. Zobaczcie, ma bardzo podobne liście do czyśćca gęstokwiatowego. Zobaczcie, tutaj u mnie rośnie jeden obok drugiego. Można powiedzieć, że troszeczkę mniej obficie kwitnie, ale może być to też spowodowane tym, ponieważ był tutaj on zagłuszony przez orlaję, która miała ogromne rozmiary.
Więc możecie zobaczyć także roślinka miododajna oczywiście przyciąga jakieś różne zapylacze, więc kolejna roślina do polecajki na rabaty, jeżeli lubicie właśnie zapylacze mieć w swoim ogrodzie. Jest to roślinka, która podobnie jak czyściec gęstokwiatowy w niektórych rejonach Polski może przemarzać. Tak jak mówię, na Lubelszczyźnie ja nie okrywam, natomiast na rabacie możecie zobaczyć, że mam zrębki, więc jest to w pewnym stopniu jakieś już okrycie takiej rośliny, zabezpieczenie. Więc jeżeli macie na rabatach zrębki, korę, myślę, że będzie to wystarczające. Kolejny czyściec, który chcę Wam pokazać, jest rośliną idealną na obwódki. Kwiaty nie są zbyt piękne, zobaczcie, one są drobne, takie różowe. Natomiast liście są bardzo ozdobne, dlatego właśnie ta roślina pięknie wygląda w formie obwódek na rabatach. Roślinkę niestety trzeba dość często odnawiać. Ona się tak troszeczkę kładzie, zobaczcie. Kwiatostany nie są tutaj ozdobą. Ja bym powiedziała, że bardziej te przepiękne liście pokryte takim kutnerem. One są bardzo fajne, takie w dotyku, delikatne, miziate. Roślinka, która wymagań praktycznie nie ma, jeżeli chodzi o glebę, no natomiast lubi słońce, więc stanowisko słoneczne jest stanowiskiem idealnym. Ale mówię, to jest roślina piękna na obwódki. Tutaj z szałwią na początku ślicznie wyglądała, w tym momencie już szałwia mi przekwitła. Czyściec, o, możecie zobaczyć, że gość nas odwiedził. Też troszeczkę jeszcze kwiatuszków ma, ale ja już go, słuchajcie, zmniejszyłam i powycinałam kwiatostany i szałwi, i czyśćca, ale powiem Wam, że z fioletem szałwi przepięknie się tutaj przeplatały nawet te kwiatostany, które teoretycznie <laughs> nie są jakoś mega ozdobne, natomiast z szałwią w połączeniu wyglądało to bardzo ładnie. Mam nagranie, podlinkuję Wam, gdzie właśnie pokazuję czyśćca i szałwię w tym takim najpiękniejszym ich momencie. Świetny duet. Knautia to roślina, która tak naprawdę można powiedzieć, że nie ma żadnych wymagań. Jest mrozoodporna, łatwa w uprawie, ma piękny kolor, nie wymaga podlewania, jakiegoś nawożenia. No wiadomo, że w tych takich naprawdę okresach suszy, ale to wszystkim roślinom brak wody potrafi dopiec. To tutaj, słuchajcie, ja raz podlałam, a mieliśmy ogromne susze i muszę Wam tutaj pokazać, że w dole tylko troszeczkę liście zżółkły, więc jest dość odporna właśnie na warunki, które panują u nas w Polsce, czyli mróz, susza, nie jest jej straszna. Jest to roślinka, która ma piękne kwiaty o pięknym kolorze, ale i liście <laughs> nie są, słuchajcie, brzydkie. Więc to jest kolejna roślinka, z którą na pewno sobie poradzicie. Żeby dłużej kwitła, należy te kwiatostany przekwitnięte po prostu pousuwać i ona będzie dalej tłoczyła nam kolejne kwiaty. Przetacznik kłosowy to kolejna roślina, którą mogę Wam polecić. Ja w swoim ogrodzie mam w przepięknym takim fioletowym, niebieskim kolorku, ale mam też różową odmianę. To jest roślinka, która pięknie wygląda, zobaczcie, w nasadzeniach bylinowych. Daje radę na stanowisku słonecznym, glebie dość suchej, bo u mnie tutaj, mówię, tylko raz podlałam. Od dołu troszeczkę liście są widać uszkodzone, jeżeli chodzi o suszę, natomiast kwiaty bardzo długo się utrzymują, także przyciągają zapylacze, tam trzmieli to jest po prostu ogrom. Więc też to jest taka roślinka, którą mogę Wam polecić. Bardzo łatwo dzieli się przez podział, więc możemy z jednej sadzonki w przeciągu 2-3 sezonów pozyskać kilka kolejnych darmowych. Kolejna roślinka jest schowana, ponieważ kiedyś tej rabaty, przez którą teraz przechodzę, nie było, a nasadzenia zakryły mi tą roślinkę, więc wchodzę na rabatę i pokazuję Wam bergenię. Bergenia jest byliną, która rośnie w tym miejscu od 10 lat. Zaleca się ją odmładzać, <laughs> natomiast ja nigdy nie miałam jakiegoś szczególnego pomysłu na tą roślinę i ona tak jak ją posadziłam, tak te 10 lat w jednym miejscu rośnie. Rozrosła się już dość mocno. Możecie zobaczyć, że u mnie listki są pogryzione, ale jest to roślinka ciekawa ze względu na to, że jest półzimozielona. To oznacza, że jej wierzchnia warstwa nie zamiera całkowicie na zimę, więc jest roślinką widoczną właśnie w tych porach zimowych, kiedy na rabatach dzieje się naprawdę mało. Wiosną bergenia kwitnie najczęściej na kolor różowy. Rzadko możemy spotkać bergenię o kwiatach białych. Wiem, że takie są, natomiast moja kwitnie na różowo. Taką bergenię warto jest troszeczkę odmładzać, wtedy jej zdrewniałe tam, słuchajcie, części można usunąć. Zobaczcie, bo tam w środku jest pusto. I wtedy pozyskujemy nową, piękną roślinkę, która będzie świetnie wyglądała na przykład jako obrzeże rabaty, czyli taka brzeżna linia nasadzeń. Po zimie niektóre liście są uszkodzone i należy je usunąć. Ja możecie zobaczyć, mam liście nieoczyszczone, więc te, które mają uszkodzenia, zwłaszcza te takie w kolorku brązowym, to właśnie są pozimowe uszkodzenia liści, więc no nie ma tragedii. Czasem dzieje się tak, że jest dość dużo suchych właśnie liści i wtedy je usuwam. Możecie zobaczyć, tu Wam pokażę. Zobaczcie, o, ślimaki to swoją drogą. <laughs> Zobaczcie, tutaj są liście, które po zimie nie oczyściłam, więc narosły nowe, młode listki, przykryły te brzydalki. Dajcie mi znać, czy lubicie bergenię, jakie odmiany macie u siebie, bo ja powiem Wam, że mam ją w swoim ogrodzie, ale żebym była nią zachwycona, to tak sobie. W niektórych ogrodach faktycznie, jako to brzeżne takie nasadzenie, naprawdę świetnie wygląda, ale u siebie jakoś jeszcze tego nie zastosowałam. Dajcie mi znać, czy ją lubicie, jakie odmiany macie, bo moja ma kwiaty bardzo, ale to bardzo schowane, więc ja muszę naprawdę, słuchajcie, rozchylić, żeby wiosną zobaczyć te kwiaty. Wiem, że są odmiany, które kwitną na takich fajnych, wysokich łodyżkach, więc te kwiaty są widoczne. Dajcie mi znać, czy lubicie i jakie odmiany macie. Kolejna roślina, która możecie zobaczyć, wyłożyła mi się na cisy, jest to penstemon. Ma bardzo ładne liście. W tym momencie jest już po przekwitnięciu. Ja poszukam nagrania, gdzie właśnie były kwiaty penstemona. Zobaczycie, jak on pięknie wygląda. Natomiast to, co się tutaj dzieje po przekwitnięciu, też jest całkiem piękne. Roślina, która ma przepiękny kolor łodyg, przepiękne kwiaty i bardzo ładnie współgra z bylinami na rabacie. To jest roślina, która nadaje koloru, nawet jak nie kwitnie. Zobaczcie jej przepiękne łodygi, tak, że mają taki intensywny, można powiedzieć bordowy, taki czekoladowy kolor. No i liście też bardzo piękne, zdrowe. Mimo suszy nic tutaj się nie zadziało z rośliną i wygląda nadal dobrze. Roślinka będzie czuła się dobrze na stanowisku słonecznym, jak i lekko zacienionym. Lubię oczywiście przepuszczalną, wilgotną glebę, choć u mnie, no muszę tutaj przyznać, że wilgotnej gleby w tym roku to można powiedzieć, że nie ma. Nawet po tych deszczach nie zauważyłam, żeby tej wody było za dużo. Ciekawa jestem, jak jest u Was, w Waszych okolicach. U nas niby, słuchajcie, padało, ale jak ja róże nowe wkopywałam, to po prostu na cały szpadel, na głębokość szpadla cały czas była susza. Więc ciekawa jestem, jak jest u Was.
z wodą, bo u mnie marnie. Jeszcze Wam tutaj pokażę właśnie w przybliżeniu, jak pięknie wygląda. Ważną informacją jest jeszcze to, że penstemony nie lubią nawożenia. Nadmiar azotu powoduje to, że właśnie roślina się wykłada. I tutaj u mnie troszeczkę one się zaczęły, słuchajcie, wykładać, ale już po burzy to już całkiem możecie zobaczyć, że one troszeczkę tak leżą. Kolejną rzeczą dość istotną jest to, że właśnie jeżeli nie chcemy, żeby roślinka wytworzyła nasionka, ścinamy, a penstemon będzie kolejny raz kwitł. Penstemony pięknie wyglądają z lawendą, z różami, z trawami, czyli z takimi roślinami, które są dość znane i w ogrodach dość lubiane. Dajcie mi koniecznie znać, czy penstemony macie w ogrodzie, czy słyszeliście o tych roślinach i czy Wam się one podobają. Ostatnio w moim ogrodzie miałam ogrodowe party, na którym byli moi znajomi właśnie ogrodowi pasjonaci. Słuchajcie, dostałam dwa piękne obeliski, które zostały zrobione przez męża jednej z moich koleżanek ogrodowych. Jeszcze nie są zaimpregnowane. Już tu, słuchajcie, przymiarka jest zrobiona. <laughs> Przepiękna. Ja byłam bardzo zaskoczona i bardzo jestem zadowolona, bo powiem Wam, że takie obeliski zawsze się wpasują w ogród, jaki to ogród by nie był. A w moim ogrodzie są dodatki także właśnie z tekowego drewna, więc jak najbardziej takie obeliski będą tutaj pięknie wyglądały. Czekam na to, żeby one tak troszeczkę z patyną się pokryły, tak jak ławka, no ale początkowo troszeczkę też będę chciała je zaimpregnować. Jeszcze nie wiem konkretnie czym, czy też będę to olejowała, czy jakimś właśnie drewnochronem pociągnę. W każdym bądź razie jestem mega zadowolona i dziękuję. I w tej oto części ogrodu kończę dzisiejszy odcinek, zachęcając Was oczywiście do subskrypcji mojego kanału. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, pamiętajcie, żeby wcisnąć dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco każde wideo, które się pojawi na moim kanale, będziecie mieli o tym powiadomienie. Dziękuję serdecznie wszystkim nowym subskrybentom, dziękuję tym, którzy do mnie wracają, odwiedzają, komentują. Chociażby to było zwykłe serduszko, to dla mnie jest to aż serduszko. Więc dziękuję Wam serdecznie za te wszystkie komentarze. Napiszcie, co słychać u Was w Waszych ogrodach, jak tam po suszy, a potem po tych ulewach. Kończę, bo przecież cała będę w mrówkach, <laughs> a Was zapraszam na kolejny odcinek z Ogrodowych Skarbów. Do zobaczenia!